Siemaneczko, z tej strony Avenis, a wy witajcie w szóstym odcinku The Minecraft Mod. Dzisiaj ponownie podwójny przegląd modyfikacji, ale te modyfikacje będą takie bardziej na luzie. Dzisiaj dla odmiany e, wziąłem jednego moda japońskiego, tak, mod japoński, więc Avenis, jak my go mamy pobrać, przecież my nie znamy w ogóle japońskiego. Jeżeli macie przeglądarkę Google Chrome, to po prostu wyskoczy wam takie coś i tam sobie klikniecie tłumacz i będzie wszystko ładnie wytłumaczone. I jest jeszcze taka jedna też przyjemna modyfikacja, ale to już jest normalnie angielska modyfikacja, więc jest super git. Więc zacznijmy może od modyfikacji japońskiej. Modyfikacja japońska jest to praktycznie e, taki piecyk mały, który, który po prostu, gdy włożymy do niego itemy, robimy to prawym przyciskiem myszy, e, to on po prostu będzie je przepalał, a z góry tego piecyka za chwilę wyskoczy nam właśnie doświadczenie. I to jest moim zdaniem bardzo dobre, ponieważ, yy, o widzicie, właśnie tutaj gdzieś nam do, doświadczenie wyskoczyło. Yy, I to jest moim zdaniem właśnie bardzo dobre, yy, ponieważ czasami mamy jakieś takie itemy, których nie potrzebujemy, zazwyczaj paliliśmy je w lawie, ale tym razem nie musimy ich palić w lawie, tylko możemy je sobie włożyć do piecyka. Ale gdy się na przykład odmyślimy, że nie chcemy już tutaj przepalać drewna, to po prostu klikamy ponownie na ten piecyk prawym przyciskiem myszy i właśnie drewno do nas wraca. Naprawdę super jest ta modyfikac-, modyfikacja. Japończycy się postarali, naprawdę super. I teraz jak skraftować taki piecyk? Crafting nie jest naprawdę trudny. E, bierzemy sobie cegły e, i w środku damy piecyk i już mamy, już mamy taki piecyk. Druga modyfikacja jest to modyfikacja, która w lewym dolnym rogu dodaje nam taki status, co my robimy. Już pewnie widzieliście to na początku filmiku, więc niektórzy być może się skapną, że to jest ta modyfikacja, być może nie. Jak widzicie, gdy podskoczę, napis w lewym dolnym rogu zmienia się na jumping, że ja skaczę. Że ja skaczę właśnie. Jeżeli wezmę sobie miecz do ręki, to moja postać też będzie miała e, miecz w ręku. Na przykład widzicie, jak bije, to wszystko naprawdę e, super fajnie widać. Albo jak sobie wskoczę do wody, no to proszę ciebie, widzimy, że jest właśnie swimming. E, jest to może taki fajny dodatek dla ludzi, którzy po prostu kręcą poradniki, żeby, żeby właśnie nasi widzowie mogli sobie spojrzeć, co się dzieje. No, no jest to taki fajny dodatek, jednym słowem mówiąc. I więc tak, w tym krótkim filmiku byłoby to na tyle. Mam nadzieję, że te takie modyfikacje bardziej na luzie wam się spodobały. E, dziękuję za wszelkie oceny, komentarze i subskrypcje. Trzymajcie się i cześć, pa pa.